Jak widzicie, dzieje się tu naprawdę wiele. Trenują zespoły, trenują soliści. Zespół akrobacyjny z Radomia, Orliki, jest na naszym niebie. Będziemy chcieli Państwu pokazać to, jak jesteśmy przygotowani, jak się przygotowujemy do pokazów największej imprezy lotniczej w naszej części Europy. Ale szanowni Państwo, nie byłoby tej imprezy, gdyby nie zaangażowanie Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, ale również zaangażowanie naszych sponsorów. Szanowni Państwo, dzisiaj tego typu pokazy, tego typu przedsięwzięcia są niemożliwe do zrealizowania, gdyby nie podmioty, firmy, osoby, które chcą uczestniczyć w tego typu przedsięwzięciach. Na początku chciałbym wspomnieć głównego naszego partnera finansowego, firmę koreańską K A I. Tu obok stoi e, samolot F A pięćdziesiąt. Samolot F A pięćdziesiąt, który wchodzi na wyposażenie e, Sił Zbrojnych. Jest z nami pan prezes firmy K A I. Za chwilę e, będzie również, e, powie kilka zdań. Szanowni Państwo, ta współpraca ze stroną koreańską naprawdę jest bardzo dobra. Już cztery płatowce są w Polsce, kolejne już wkrótce dotrą. Do końca roku ma być dwanaście maszyn w biało-czerwoną szachownicę już służyć w Wojsku Polskim. Jest z nami również pani prezes Banku Gospodarstwa Krajowego. Pani prezes, serdecznie panią witam i dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Nie byłoby możliwe tego typu przedsięwzięcie bez zaangażowania Banku Gospodarstwa Krajowego. To jest kolejny sponsor naszych tych, tego wydarzenia na radomskim lotnisku Sadków. Kolejny sponsor to grupa Orlen, która jest, jak zresztą każdego roku przy pokazach, sponsorem i uczestnikiem lotniczych pokazów w Radomiu. Oczywiście sponsorzy nasi, rodzimy przemysł obronny, Polska Grupa Zbrojeniowa, która także uczestniczy bardzo mocno. Będziemy mogli zobaczyć wystawy statyczne, również namioty przygotowane przez Polską Grupę Zbrojeniową, bo chcemy pokazać również to, co nasi partnerzy robią dla wojska, to, co nasi partnerzy realizują na rzecz poprawy bezpieczeństwa Rzeczypospolitej Polskiej. Dziś spotykamy się po pięcioletniej przerwie spowodowanej tym, iż był proces inwestycyjny związany z budową cywilnego portu lotniczego.
Ruch ja na radomskim niebie jest dziś przeogromny. Jestem przekonany, że tak będzie również po zakończeniu pokazów lotniczych Air Show. My gorąco zapraszamy na pokazy lotnicze do Radomia. Gorąco zapraszamy tak na sobotę, jak również i na niedzielę. Zainteresowanie miłośników lotnictwa jest przeogromne. Będzie jeszcze pula biletów do sprzedaży w kasach, więc proszę być spokojnym. Zapraszamy do Radomia. Można jeszcze kupować bilety w przedsprzedaży internetowej za pośrednictwem naszej przygotowanej platformy na niedzielną część pokazów lotniczych Air Show, do czego gorąco, serdecznie, szanowni państwo, zachęcam.